Bosman Mat Piotr Wypychowski z jednostki wojskowej 2521 reprezentuje 9. Flotyllę Obrony Wybrzeża. Wykona dla Państwa dwa utwory. Najmilsza dziewczyna, muzyka Adam Wroński, słowa Franciszek Fenikowski oraz Morski desant, piosenka z widowiska z przebojem nad Bałtyk. Piotrowi towarzyszy zespół Kliper z Ustki. Przed Państwem Piotr Wypychowski.
Piszę do ciebie list, chyba nie poznasz go, kiedy przyjedzie, bo zdarza się tak, że człowiek zmienia się, może jest z dnia na dzień żołnierz jak Superman. Na poligon, tam gdzie się toczy
Nasze miasto zamieszkuje spora grupa ludzi, którzy zasługują na miano ambasadora Ustki. Są to osobowości na tyle ciekawe, że będziemy ich sylwetki przybliżać cyklicznie w naszej audycji. Jako pierwszego chcemy przedstawić Państwu Piotra Wypychowskiego, uczestnika Festiwalu Piosenki Żołnierskiej w Kołobrzegu.
Piotr reprezentuje 9. Flotyllę Obrony Wybrzeża, czyli marynarkę wojenną, co widać po mundurze. Piotr zwierzył mi się też, że dla przyjaciół śpiewa szanty. Ja chciałem go poprosić, żeby zaśpiewał nam jakąś próbkę szanty. Zaśpiewasz dla nas szantę jakąś przed występem?
Tak, oczywiście.
Proszę Państwa, będzie szanta.
Hej, stary, spójrz, czarna chmura rośnie w dali. Hej, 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 a hej, ciągnij go, John.
A za chwilę usłyszymy piosenkę Najmilsza dziewczyna.
Okręt wychodzi na morze, pachnie rybą i solą. Nad morskim przyjaznym Zmierzchu stoi dziewczyna na molo i patrzy za naszym kilwatrem, białą powiewa chustką. Czekaj, powrócę niedługo, najmilsza dziewczyno Ustko.
Dzień dobry Państwu. Nazywam się Piotr Wypychowski, na co dzień jestem żołnierzem zawodowym. Pracuję w jednostce wojskowej 2521 i to jest moje stałe zajęcie. Jednak od czasu do czasu param się śpiewaniem szant, piosenką Kubryku i piosenki żeglarskie. Śpiewanie, które realizuję, wyniosłem z domu, śpiewam po mamie i tacie. Kocham to w chwilach, kiedy jestem wkurzony, czy coś mnie zdenerwuje. Biorę gitarę i śpiewam sobie coś, jakąś ładną szantę lub jakąś inną piosenkę i w ten sposób się po prostu wyluzowuję.
Piotrze, występy na Festiwalu Piosenki Żołnierskiej w Kołobrzegu to w jakimś sensie ukoronowanie kariery artystycznej, nawet amatora. Powiedz mi, jak trafiłeś na deski Kołobrzegu?
W 1992 roku wstąpiłem do zespołu Kliper, działającego przy garnizonowym klubie żołnierskim w Ustce, z którym to śpiewaliśmy dla żołnierzy w centrum marynarki, dawaliśmy koncerty dla miasta. Największym naszym osiągnięciem był arsenał artystyczny Gdynia 94, na którym to zdobyliśmy drugie miejsce. Kolejnym moim etapem było śpiewanie z zespołem S60 działającym przy JW 2521. Grałem w tym zespole na perkusji, śpiewałem piosenki również z gitarą akustyczną.
Cóż wam, chłopcy, się stało, jeszcze raz czyścić działo, jak do żarcia, to każdy się rwie. Trzeba wiedzieć od dziecka, to nie balia nieniecka, ale okręt wojenny RP. Trzeba wiedzieć od dziecka, to nie balia nieniecka, ale okręt wojenny RP. Hej, Bosmanie, miły Bosmanie, porzuć smutek, wesoło graj. Kiedy jasne słońce wstanie, Znowu ujrzysz ojczysty kraj. Do oczu dziewczyny błyszczących pełnych łez. Jej cichy głos słyszę przez fale. Czerwona róża jest w ogrodzie, w domu mym, w mym domu, w wiosce gdzieś, w mojej Walii. Tak jak przed laty strumyków cichy szept, szum drzew, ptaków śpiew niknie w dali.
Następnym moim etapem było w 1997 roku już przegląd amatorskiej twórczości estradowej Marynarki Wojennej Ustka 97, na którym to otrzymałem dyplom od komandora Kurzycy, szefa działu wychowawczego Marynarki Wojennej, dyplom od dowódcy Marynarki Wojennej admirała Łukasika. Po koncercie tym właśnie w Ustce dostałem nominację do Dęblina, na którym wykazałem się i dopuściło mnie jury do Kołobrzegu, czyli do piosenki żołnierskiej w Kołobrzegu.
Dziewczęce mają imiona Gdynia, Jastarnia czy Łeba. I sosem włosy zielone, i oczy koloru nieba, i pozłociste, gorące. Każda z nich wargi ma plaży, a jednak najbardziej w Ustce kocha się marynarzy. Okręt wychodzi na morze, pachnie rybą i solą. W nadmorskim przyjaznym zmierzchu stoi dziewczyna na molo i patrzy za naszym kilwatem, białą powiewa chustką. Czekaj, powrócę niedługo, najmilsza dziewczyno Ustką. La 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 la.
I patrzy za naszym kilwatrem, wiatr powiewa nutką. Czekaj, powrócę niedługo, najmilsza dziewczyno Ustko.
Tegoroczny występ na festiwalu piosenki żołnierskiej w Kołobrzegu był moim drugim występem z rzędu. W tamtym roku śpiewałem pierwszy raz, no i w tym roku drugi raz się wykazałem.
Reprezentowałeś barwy?
Reprezentowałem barwy Marynarki Wojennej i Wojska Polskiego.
Piotrze, a skąd pochodzisz i co cię do Ustki przywiodło?
Pochodzę z województwa wrocławskiego, z miejscowości Milicz. Dostałem kartę powołania i musiałem stawić się na odpowiedni dzień. Jakoś się stało.
Zostałeś w wojsku w Ustce, a co cię teraz tutaj trzyma?
Zostałem w wojsku w Ustce, tutaj poznałem dziewczynę, tutaj ożeniłem się z nią, tutaj urodził się mój synek Konrad. Tutaj właśnie mam zdjęcie z nim takie.
Tu widzę, jest syna z tatą w mundurze.
Tutaj Konrad bawi się w morzu.
No to już chłopisko dorosłe widzę.
Tak, już właśnie minęły mu 2 latka. Razem z żoną Beatą zrobiliśmy mu huczne urodziny z moimi rodzicami i z teściami. No i tak sobie
Czyli rozumiem, mieszkasz w Ustce i tu realizujesz się muzycznie. A jak rodzina się na to zapatruje?
rodzina śpiewa ze mną. Czasami siądziemy z żoną na balkonie przy grillu i muzykujemy sobie razem.
Rozumiem, czy rodzina uczestniczy, syn już słyszałem 2 lata skończył w swoich występach czasami?
No nie, Konrad raczej nie śpiewa jeszcze, chociaż łapie się już za gitarę. Czasami spotykamy się z moimi rodzicami, przyjeżdżają z południa i siadamy sobie po prostu przy grillu, przy piwku i muzykujemy razem. Śpiewamy swoje stare piosenki.
Mam jeszcze takie pytanie do ciebie w związku z tym, że zastaliśmy cię w pracy w czasie normalnych obowiązków służbowych. Jak to jest żołnierzowi zawodowemu w jednostce wojskowej z takim właśnie zamiłowaniem do muzyki? Znajduje się na to czas?
No cóż, czasami człowiekowi trudno na duszy, jeżeli jest coś do zrobienia, to jest tego nagle dużo. No i po trudnej pracy, po trudnych chwilach chwytam tą gitarę i zaśpiewam sobie coś wesołego lub też coś smutnego, zależy od tego, jaki mam humor. I w ten sposób potrafię się z powrotem wyluzować.
A jeszcze jedno pytanie dotyczące jednostki. Powiedz, masz czas na muzykę, na gitarę, na śpiew wśród przełożonych, podwładnych kolegów?
Więc czasami spotykamy się z kolegami z jednostki, no i którzy zresztą też ładnie śpiewają. No i po prostu razem śpiewamy piosenki żołnierskie, też szanty, też spotykam swoich Kolegów, którzy potrafią śpiewać szanty. Lubią to.
Czyli rozumiem, że w jednostce atmosfera do uprawiania muzyki jest niezła.
Tak, oczywiście.
A rzadko cię oglądamy w Ustce na usteckich scenach, mam na myśli promenadę, Dom Kultury.
Nie wiem, może to jakaś taka nieukrywana skromność. <laughs>
Sam się nie próbujesz pchać?
Jakoś nie dożyłem do tego.
No cóż, życzymy wielu sukcesów tak w życiu rodzinnym, muzycznym, jak i zawodowym i do zobaczenia, Piotrze. Cześć!
Dziękuję bardzo.